Zapraszam wszystkich na wędzenie tak pysznych baleronów, soczystych, cudownych smaku. Jeśli macie swoją wędzarnię albo możliwość uwędzenia, to naprawdę zapraszam, bo są cudowne.
Taki ładny kawałek karkówki na baleron. Możecie spiąć całego. Ja taki troszeczkę go przytnę. Pocinam mu trochę tego tłuszczu. Wszystko umie pójść do kiełbasy. Patrzcie, jak będzie piękny, zasznurowany. I teraz przed sznurowaniem oczywiście idzie do zalewy na pięć sześć dni do peklowania.
Ja tutaj, tak jak wam mówiłem, solankę przygotowuję z peklosoli. Na każdy litr daję osiemdziesiąt gram soli peklującej. I ja tutaj mam cztery litry do nastrzyknięcia, a mięsa, tak jak wam mówiłem, około dwudziestu kilogramów. Tak naprawdę sporo jest kontrowersji i pytań, czy naszczykiwać, czy nie. Słuchajcie, zawsze możecie pominąć naszczykiwanie i dłużej przytrzymać w solance o jakieś dwa trzy dni, albo po prostu naszczyknąć. Ta solanka czy tak, czy tak dotrze do środka, tylko naszczykując mięso tą solanką, szybciej po prostu zaczyna się proces peklowania i przygotowanie mięsa do wędzenia już od środka. Ona i tak, ta solanka, podczas ociekania pozbędziecie się jej z mięsa, a zawsze jest pewność, że naszczyknięte mięso jest zabezpieczone przed rozwojem bakterii, drobnoustrojów. Możecie to robić na zwykłej soli kuchennej, tylko zwykła sól kuchenna nie zabije Wam właśnie tych wszystkich szkodników, bakterii, drobnoustrojów, bardzo niebezpiecznych dla organizmu człowieka i nawet zdrowia i życia, które zawarte są w mięsie. Natomiast azotyny i azotany zawarte w peklosoli jak najbardziej zabezpieczają te mięso i w małych ilościach, nie poddawane wysokiej obróbce termicznej, czyli powyżej tam stu trzydziestu do stu czterdziestu stopni, są nieszkodliwe dla organizmu człowieka. Ja do nich, do każdego kawałka mięsa daję dziesięć procent solanki i to w zupełności wystarczy.
Ja do zalewy przygotowuję swoje zioła, czyli mam tutaj, zobaczcie, liść laurowy, ziele angielskie.
Daję troszeczkę wody, to znaczy trochę pół litra wody. Tutaj mam, zobaczcie, majeranek. Mam pieprz, łyżeczkę pieprzu, łyżeczkę czerwonej, ostrej papryki i dwie łyżeczki majeranku. I teraz to wszystko zamieszam i pogotuję z pięć do dziesięć minut. I taką mieszankę ziół wleję do zalewy. Już zaczyna pachnieć. Zalewa będzie pięknie tym przejdzie, tymi ziołami będzie pachniała, a to jest na jakieś cztery pięć litrów wody do zalewy. Gotuję już jakieś osiem do dziesięciu minut. Zobaczcie, żeby ten cały zapach, ekstrakt wydobył się z tych ziół, z liści ziela angielskiego. Ja dodatkowo łamię te liście. Ziela angielskie staram się rozgnieść, więcej aromatu wypuszczają. Do tego możecie dołożyć też czosnek albo jego łupiny. Wtedy ten zapach i smak będzie jeszcze bardziej mocniejszy. Ja, zobaczcie, do tego jeszcze dołożę, mam taki stary, zasuszoną główkę czosnku, z którą już nic nie będę mógł zrobić. W środku ona jest cała ususzona. Pogotuję jeszcze może z pięć minut. I taka mm, dodatek ziół do zalewy solankowej jest najlepszy. Tak wygląda u mnie zalewa i peklowanie mięsa. Zobaczcie, kolor bardzo ładny. To mięso teraz będzie sobie leżało przez kolejne pięć sześć dni. Docisnę je, żeby nigdzie nie wystawało. I idzie do lodówki albo w chłodne miejsce, tak na temperaturę dwa, od dwóch do sześciu stopni.
Zobaczcie, jaka piękna karkówka. To będzie piękny baleron. Ponad dwadzieścia baleronów trafia do wędzarni. Tylko najpierw muszą ocieknąć. Nie mogą być mokre, wtyknięte takie do wędzarni. Ja balerony często sznurowałem, teraz z braku czasu wsadzam w siatki. Zobaczcie, jak one uciekają, jak kapią jeszcze z nich. Nie wolno takich, takiego mięsa, takich baleronów, szynek, boczków, czegokolwiek dawać do wędzarni. One muszą oddać i wycieknąć ta solanka z nich i muszą oddać to, co wchłonęły. Jak już się ociekną i przestanie z nich kapać, trafią do wędzarni rozgrzanej do temperatury sześćdziesięciu stopni i w takiej temperaturze będą się osuszały.
W temperaturze sześćdziesięciu stopni. Nie wolno im wtedy dawać dymu, dopóki te wędzonki nie będą, te balerony nie będą suche, mokre wędzonki, które będą od razu wędzone dymem, będą okopcone, nie będą łapały dymu, będą kwaśne i takie wędzonki naprawdę nie będą dobre. A więc jeszcze raz, one muszą teraz ocieknąć. Ta solanka musi z nich wykapać. Później trafią do rozgrzanej wędzarni. Temperatura wędzarni sześćdziesiąt stopni. Same ciepłe powietrze, otwarte, uchylone leciutko drzwiczki i trzeba je po prostu osuszyć, żeby z wierzchu były suche. Trwa to około czterdzieści minut do godziny. Takie wędzonki suchutkie dopiero zaczynamy wędzić naturalnym dymem, jak już będą suchutkie.
Zobaczcie, ta wędzarnia dopiero teraz robi się ciepła, pali się może już dziesięć minut. Deski już się fajnie wygrzały. Jest dalej dym, nie można wsadzać wędzonek bezpośrednio w taki dym, bo on osadzi się na mokrych wędzonkach. Będzie tak, będą takie okopcone, osadzone. Przede wszystkim jak wsadzicie do zimnej wędzarni, to wytrąci się rosa i wędzonki mogą być po prostu kwaśne. Ta wędzarnia naprawdę musi być dobrze wygrzana. Musi być bardzo ciepła. Dotykacie sobie ścianek i wiecie, kiedy ona jest ciepła, kiedy należy wędzonki wsadzić. Nie może być w palenisku dużo drewna, tylko musi być bardziej żar, żeby nie było dymu. Zobaczcie, taka temperatura jest osuszania, czyli jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. Bardzo ciepła jest wędzarnia. Wszystkie ciepło z desek, z cegieł, jak macie murowane, przechodzi do tych wędzonek, nie wykrapla się w żaden sposób rosa. Kolejna taka złota rada i zasada jest taka, że do osuszania i do wędzenia nie używamy w żadnym wypadku mokrego drewna. Nie wolno je moczyć, ono musi być suche.
Temperatura osuszania sześćdziesiąt stopni. Staram się osuszyć jak najmniejszą ilością, żeby dymu nie było, tylko samym ciepłym powietrzem przy uchylonych drzwiczkach.
Zobaczcie, już te wędzonki są suchutkie, ciepłe i dopiero teraz możecie dokładać drewno, żeby zacząć wędzić. I w innym sposób byłyby te wędzonki takie bardzo okopcone i podstawa to jest osuszanie tego. Temperatura wędzenia sześćdziesiąt stopni.
Zobaczcie baleronki, jakie piękne. Te balerony u mnie wędziły się około trzech godzin. Kolor cudowny. No, bardzo soczysta karkówka. Wiązana w siatkach. Jeszcze dodatkowo przesznurowałem środek. Naprawdę smak cudowny. Teraz idą do parzenia, bo temperatura wewnątrz tych baleronów musi osiągnąć sześćdziesiąt osiem do siedemdziesięciu dwóch stopni. Tych baleronów jest tu ponad dwadzieścia. Także bierzemy się teraz za parzenie.
Zobaczcie, tyle ma woda. dziewięćdziesiąt, niecałe osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt stopni, ale jak wsadzę swoje wędzonki, tak temperatura wody spadnie do osiemdziesięciu stopni i w takiej temperaturze wody będę je parzył.
Zobacz, jakie piękne wyszły balerony. Wędzone w drewnie jak zwykle czereśniowym około trzech godzin. Są trochę takie ciemniejsze, bo dosyć długo były wędzone. Teraz je dajemy do parzenia, aż wewnątrz uzyskałem temperaturę sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt stopni. Zobaczcie, jak pięknie one wyglądają. No, smakują wyśmienicie. Takie balerony, jeśli przypilnujecie teraz temperatury parzenia i nie doprowadzicie do zbyt wysokiej temperatury wewnątrz, to będą bardzo soczyste.
Zobaczcie, sześćdziesiąt osiem, siedemdziesiąt. Takie balerony natychmiast już wyciągamy i wrzucamy do zimnej wody, żeby jak najszybciej je schłodzić. Zobaczcie, musicie jak najszybciej je schłodzić. Ja chłodzę w takiej zimnej wodzie. Jakieś pięć minut, żeby zamknęły się pory i zaraz je wyciągamy i osuszamy.
Tak wyszły balerony, czyli karkówki. Mhm, cudownie wyglądają. Zobaczcie, jaki kolor piękny.
Zobaczcie, wędzone karkówki, balerony. Jak wyglądają cudownie. Wędziłem je drewnem czereśniowym około trzy godziny. Peklowały się około pięciu dni w solance. Przepis na tą solankę macie też u mnie na kanale. Przepis sprawdzony, bo naprawdę od kilkunastu lat go zawsze robimy i wyśmienicie smakuje. Zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Zobaczcie, jak ona jest soczysta. Pięknie dopeklowana. A smakuje naprawdę wyśmienicie. Prawdziwa karkówka. Bez jakichś ulepszaczy. Wędzona we własnej wędzarni. Naprawdę nie ma nic lepszego. Tak wygląda w przekroju. Zachęcam wszystkich do tego przepisu, bo naprawdę warto robić swoje wyroby, wędliny, wędzonki. Naprawdę nic trudnego. Trochę chęci, a naprawdę w sklepie takich nie kupicie.